Dzisiaj są moje pierwsze zawody tak naprawdę na przetarcie.
Z numerem 35 Michał Mikulewicz.
Od teraz kreatyna Creapure od KFD również w kapsułkach. Sprawdź nową, wygodną formę podania.
Siemanko, słuchajcie, widzieliście kilka odcinków przygotowań do zawodów. Dzisiaj są moje pierwsze zawody tak naprawdę na przetarcie. Czy będę tu drugi, czy będę pierwszy, czy będę trzeci, czy będę dziesiąty, to jest nieistotne. Je po prostu trzeba zaliczyć. Ja mam 80% formy, bo główne zawody mam za 4 tygodnie, aczkolwiek i tak jest ok. A moja kategoria wychodzi ostatnia, super heavyweight. Ja miałem na wadze 109 kg wczoraj. Dzisiaj nie wiem, nie interesuje mnie to, muszę wyjść na scenę, zrobić swoje, złapać po prostu tą kwalifikację do późniejszego startowania w Lidze Pro, w NPC Qualifier, które będą w Anglii 21 października. A teraz idę sobie troszkę podładować, delikatnie się napić i powoli będą wyczytywać moją kategorię.
Here to stay. I can't play it safe. Yeah, out the way. Yeah. I'm a trendsetter. I'm a go-getter. I'm a trendsetter. I'm a go. I'm a trendsetter. Who can do it? Who could? I'm a go-getter. Yeah. Let go. Let go. Let go. Let go. Get, whoa. Myself. Yo, hell. Whoa, whoa, huh, let go. Top 10. Whoa.
Słuchajcie, tak jak mówiłem, to są regionalsi, to trzeba po prostu zaliczyć. Ja myślę, że tam w pierwszej trójce się zakręcę. Pierwsze koty za płoty, jak to się mówi w sezonie. I tak jak wcześniej mówiłem, tu mogę być ostatni, mogę być pierwszy, ważne, żeby mieć odhaczone, żeby móc dalej startować, kręcić formę i za 3 tygodnie wyskoczyć tam, gdzie trzeba.
I teraz zobaczcie, ludzie sobie szukają wymówek. Ludzie jak nie mają efektu, to nie chce im się co robić. Ja jak wyślę czasami komuś, nie wiem, jakieś żywienie, to po tygodniu już jest, o Boże, zmieńmy coś, bo to jest nie do przejedzenia. A teraz wyobraźcie sobie, że ja rąbałem jak robot 6 miesięcy, 6 miesięcy, po to, żeby wyjść na półtora minuty na scenę i zrobić jeden tak naprawdę blok póz obowiązkowych. Okay? To teraz zastanówcie się nad na przykład ludźmi, którzy się szykują na olimpiadę. 4 lata szykowania się po to, żeby przebiec 9 sekund na przykład 100 metrów. Tak? I myślę, że zrozumie to tylko ta osoba, która wie, po co jest etos pracy, dlaczego musi ciężko pracować i po co to jest tak na dobrą sprawę. Jeżeli ma jeszcze do tego talent i to zrozumie, to sukces będzie gwarantowany. Ja tego talentu za dużo nie miałem, ale w miarę umiem ciężko pracować. Nigdy nie miałem wybitnej sylwetki, ale ją wypracowałem przez wiele lat i zawsze się teraz kręcę w okolicach medalowych, co mnie bardzo cieszy. A mam nadzieję, że za 3 tygodnie jeszcze podkręcę formę i będzie dużo lepiej. Jest tak jak zawsze, czyli forma się wyostrza zawsze po pierwszym pozowaniu, więc będę musiał w zawodach docelowych za miesiąc poprawić ten aspekt, bo wyglądam teraz lepiej niż 30 minut temu na scenie, czyli popozowałem, glikogen się trochę tam, powiedzmy sobie, wypełnił, jest 100 razy lepiej teraz niż było. Tak jak mówiłem, czy będę czwarty, czy będę trzeci, czy będę drugi, czy będę pierwszy, jest to obojętne. Lecimy dalej. To słuchajcie, jesteśmy już po zawodach w Markach. Tutaj 2 lata temu wszystko to wygrałem. Dzisiaj byłem czwarty.
Czwarty.
Dzisiaj byłem czwarty.
No ale było tak zaplanowane, że wychodzimy na totalnym luzie, żadnego odwodnienia.
Tak.
Chcieliśmy sobie coś nowego przetestować jako zawody regionalne typowo z formą na 70 powiedzmy procent, 80, tak żeby sobie...
Dokładnie.
Docelowe zawody mamy za 3 i 4 tygodnie dopiero, więc tam będziemy formę już śrubować.
3 tygodnie. No i 4 tak na dobrą sprawę.
Więc tutaj dzisiaj sprawdziliśmy sobie kilka rzeczy, które myślałem, że jeszcze zadziała, ale ciało Michała niestety, istety.
Tak. Jak zawsze daje nam znaki bardzo wyraźne, że po prostu nie reaguje na standardy, na które reaguje 90% zawodników.
Ale daje nam znaki bardzo wyraźne. No, wiecie, na przykład, nie chcę mówić tutaj o szczegółach, ale dzisiaj jest dzień startu Normalny zawodnik dzień przed startem odwadniając się ma litr, półtora, 2 litry wody. Michał miał wczoraj 6 i przez całą noc nie wysikał się na przykład ani razu do rana totalnie, więc
Gdzie inni biorąc tego rodzaju suplement, no tak.
nie mówimy nawet o medykamentach odwadniających, tylko mówimy o jakiejś zwykłej pokrzywce, urosepcie i różnych wypiciu wina.
Czy nawet wypiciu wina, nie?
Jego ciało, kiedy dochodzi do takiego zewnętrznego stresu, i to psychicznego, i czy mechanicznego, dzieje się coś na zasadzie takiego efektu obrony. Ciało przestaje po prostu wydalać sód, wydalać wodę i wydaje mi się, że to jest taki element obronny. Tylko staramy się to już rozwiązać kilka lat i naprawdę to nie jest łatwe.
Ciężki, ciężki. No, dlatego słuchajcie, drodzy moi widzowie, dlatego czasami, popatrzcie, pół roku szykowania i jakieś takie małe niuanse typu, nie wiem, za dużo odwadniaczy, albo za mało odwadniaczy, albo za dużo sodu, albo za mało sodu, albo zły bronzer czasami, no.
Ja to i tak rozwiążę, choćby się
Skały srały, jak to się mówi.
skały srały i tak to rozwiążę, chociaż to jest jeden z najtrudniejszych przypadków w mojej <laughs> dotychczasowej karierze.
No. Tak. Ale wiesz, że są tacy kulturyści też hardkorowi na świecie, którzy byli na przykład u wielu topowych trenerów, którzy robią na przykład.
Hasan Mustafa chociażby i Hasan Mustafa ten ma ten sam problem cały czas.
Tak. Ma na przykład sylwetkę, ma gabaryt, ale nikt nie umie trafić u niego, żeby był suchy jak wiór, żeby spuścić tą wodę i my mamy ten sam problem od wielu, wielu lat. No, ale słuchajcie, fajnie, bo zawsze jest tak też, że po tych pierwszych zawodach kolejne są zawsze lepsze.
Tak, no i zawsze wpadam na coraz lepszy pomysł.
No. No, no tak, od tego jesteś.
No.
Adam Rembicz, The Body Changer. No, słuchajcie, jesteśmy już po zawodach, czyli teraz takie 2 dni tak na dobrą sprawę luzu. To nawet jest potrzebne dla higieny głowy, żeby odpocząć po tych wielu, wielu, wielu miesiącach orania. Ja dałem z siebie wszystko do tych zawodów. Wiadomo, kolejne są za jakieś 4 tygodnie, więc tam będzie 100 razy lepiej. Ja musiałem zaliczyć, odbombić, odhaczyć z formą na 80%. Wyszło spoko. Miejsca mnie interesują, bo czy bym był pierwszy, czy ostatni, to nic nie daje. Tutaj nawet nie ma żadnego tytułu i tak dalej. Przyjechaliśmy teraz do restauracji Szwejk, która serwuje czeskie jedzenie. Ja jak zawsze lubię takie zestawy obiadowe. Tak, wiadomo, wiele, wiele miesięcy nie jadłem nic, też co lubię. A lubię bardzo pierogi, lubię placki ziemniaczane, więc wziąłem sobie pierogi, wziąłem sobie chyba taki placek po węgiersku z gulaszem, sznycel wzięła moja Ola i będziemy się tym raczyć. Już się nie mogę doczekać.
Ale też nie będę się jakoś mega rozpędzał, zjem sobie dzisiaj jeden obiad, jutro jakiś jeden oszukany obiad, no i od poniedziałku trzeba znowu zacząć robić. No bo tutaj każdy dzień jest na wagę złota, bo było widać też na scenie, że okej, sylwetka gabarytowo spoko, ale w porównaniu do chłopaków, którzy na dzień następny mieli pro qualifier i za tydzień mają zawody główne, to byli bardziej docięci. Ja mam te zawody za 4 tygodnie, więc robota jeszcze jest przede mną. Ja się nie chcę jakoś objadać, szczególnie, że byłem troszkę odwodniony i po prostu te flaki troszeczkę gorzej pracują, więc zobaczcie. 6 pierożków, do tego potem zjem jeszcze placuszek taki, bo miałem ochotę po prostu na takie mączne rzeczy. I to będzie na razie na tyle. No, może wieczorkiem jeszcze coś podjemy. Ola kupiła mi chałwę, bo uwielbiam chałwę, ale nie taką, wiecie, chałwę sklepową, tylko na wagę, taką troszeczkę lepszej jakości. Więc wieczorkiem na pewno jeszcze wleci coś słodkiego, a teraz już nie mogę się doczekać i po zawodach się należy. Bardzo fajne, bo nie pływają w tłuszczu, nie są takie jakby, no przesadzone. Ciasto chrupie, dużo jest tego farszu w stosunku do ciasta, bardzo smaczne. No, na to miałem najbardziej ochotę, właśnie nie na mięsa, nie na burgery, nie na wołowiny, nie na jakieś pizze, tylko coś, co miało być zbliżone do jakiegoś takiego w miarę polskiego jedzenia. Co prawda próbowaliśmy dostać się do mojej ulubionej restauracji tutaj, która się nazywa Stary Dom i zawsze tam jemy po zawodach, ale się nie udało. Więc szwejk jako drugi, jako alternatywa, placuszek z wołowiną. Przepycha. Słuchajcie, pierwszy alkohol. Wiecie, od kiedy pierwszy alkohol? Od grudnia zeszłego roku to jest mój pierwszy alkohol. Co to się stanęło? Przepyszne. No, słuchajcie, od razu jest inny humor, bo jak człowiek zjadł, jeszcze wypił na sam alkohol, to aż uśmiech się sam robi. Bardzo szybkie zawody, bardzo szybko poszło, wnioski wyciągnięte. Dokręcam śrubę, mam 3 tygodnie tak, żeby mocno zapieprzać. Nie mogę się doczekać już kolejnego startu, myślę, że będzie dużo, dużo lepiej. A teraz mam 2 dni takie, że trochę włoskiej kuchni, na pewno jakiś kebab, na pewno jakaś restauracja ze słodkim, głowa odpoczywa i widzimy się następnym razem na kanale. W nowej wersji pewnie nagramy dalszą część przygotowań. Bardzo Was proszę, trzymać kciuki, trzymać kciuki. Wielkie love i oczywiście subskrybujcie kanał KFD.